Jestem na dworze sam, deszcz pada mi na głowę. Gibona w łapie mam, a zgasić go nie mogę. Odchodzę w ciemny las, rozświetlam fonem drogę. I widzę jedną z tam, przy której tracę mowę. I wracam, i wracam, i wracam se na chatę. Zaparzę se herbatę, nie, nie żadne latę I puka, i puka. I puka ktoś do drzwi I widzę panią, co skradła serce mi Ona by tak chciała być tu ze mną Kręcić planty, po czym liczyć Bękrol Ona by tak chciała Tańczyć ze mną, późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Ona by tak chciała być tu ze mną. Kręcić blanty, po czym liczyć węgrowl. Ona by tak chciała tańczyć ze mną, późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Siada na kanapie i zaraz mnie zaskoczy. Ja patrzę prosto w oczy, bo po coś przyszła w nocy. Widzi tam coś we mnie, może ten napis w boku, że tam coś robimy we dnie, choć wolimy po smroku. Płyniemy jak rakieta posypana, mocna feta. Wiatr ciągle wieje w żagle, a na horyzoncie kreta. Kapitan tego statku, co prowadzi się jak beta. Bija nowe lądy i podaje baty w przekaz Pod pokładem mamy składy kazowanego nektaru którym ludzie za uranem leczyli się bez udarów 99% tyle, ile mam problemów. Każdy znika po butelce. Wtedy nikt nie trzyma steru. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć, Bękrolona by tak chciała Tańczyć ze mną, późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć, Bękrolona by tak chciała Tańczyć ze mną, późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą.